Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a tutaj jest Lubo.
Tak, tak, dobry wieczór wszystkim, tu jest Lubo.
Tak, dobry wieczór. Mamy wieczór 31 grudnia 2019 roku, Sylwester i już niedługo, coraz bliżej i będzie już nowy rok 2020, więc wszystkim, wszystkim, ale to wszystkim życzymy razem z Lubo wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, radości, powodzenia w miłości, we wszystkim. Dużo i dużo pieniędzy, i dużo jedzenia, i dużo wypoczynku, i dużo sukcesów najprzeróżniejszych różnych tam osiągnięć i przeżyć wspaniałych życzymy. Dużo wrażeń, przygód wspaniałych w ciągu tego całego 2020 roku życzymy. A Lubo, co ty byś widzom pożyczył, czy życzył w nadchodzącym roku?
No ja to w nadchodzącym roku będę życzył wszystkim tego, aby bardzo dobrze, pożytecznie spędzili czas. Czyli nie marnowali czasu, ale wykorzystali właśnie ten czas należycie.
Tak, to też bardzo ważne, żeby wykorzystywać czas należycie. No i co tu wiele gadać, po prostu szczęśliwego nowego roku 2020.
Tak, tak. Szczęśliwego nowego roku 2020.
Tak, więc pozdrawiamy i wszystkim polecamy wszystkie audycje i wszystkie filmiki, programy z udziałem moim i Lubo i nie tylko. Również już niedługo, w połowie stycznia, Gracjan Pan Musical się zacznie. Będzie grany w Teatrze Kapitol we Wrocławiu tenże. Rok 2020 zapowiada się miło, przyjemnie i fantastycznie. Więc pozdrawiamy na razie. Cześć!
Tak, tak. Pozdrawiamy wszystkich. Na razie. Cześć!